O. Mm.
O, ja też chcę!
Ten jest mój.
O!
<laughs> Słaba ta magia.
Taki mały! To żelkowy burger!
Ale mały.
Okej.
O!
O! Zjem go. Mm, mm.
Możesz zrobić tęczowy.
O!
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 Wyzwanie tęczowego burgera.
tęczowego burgera. Wow.
Wow! Jest czarny.
Czarny burger.
Wow.
O.
Czerwony burger.
Czerwony burger.
O.
O.
To niebieski Big Mac.
Niebieski burger.
O.
O. O. Wow. Zielony Big Mac. Wow.
O.
Wow.
A! O! Różowy, mój ulubiony kolor.
O!
Fioletowy.
U.
Uuu.
Oj!
O!
O! Pomarańczowy. A, a, a.
O, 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 o. O. O, to sos! Tęczowe sosy!
Kamień, papier, nożyce. Haha, jestem pierwszy. Zielony. Zielony Big Mac. Pomarańczowy. O!
Wow! Wow!
Mm, mniami.
Różowy.
Twój kolor.
Będzie z żółtym. Różowy, żółty, różowy, żółty. Uuu. O, żółto-różowy.
O. O.
Więcej sosu, więcej sosu.
Wow.
Chcesz?
Tak.
Um.
Mm, moja kolej.
O.
Niebieski Big Mac i zielony sos. O. Mniami.
To tęczowa impreza. Czerwony, czerwony.
O.
Czerwony kurczak burger z niebieskim sosem. Wow.
O.
A, twój kolor, twój kolor, twój kolor. O.
O.
Mm.
Mniami. Czarny kontra czerwony.
Czerwony sos.
O.
O, czarny i czerwony.
Mm.
Pomarańczowy dla mnie.
Fioletowy dla mnie.
Fioletowy kolor. O.
A ja chcę niebieski kolor. O.
Okej.
Am. Mega dobre. Wow. Raz, dwa, trzy.
Gdzie jest kolor?
Nie ma koloru.
Hmm. Tęczowe malowanie.
Do startu,
gotowi, start!
O, u, o, a.
Jestem pierwszy. Tęczowy burger. Wow.
Tęczowy cheeseburger! Mój jest piękny.
Nie, mój tęczowy jest lepszy.
Moja tęcza lepsza.
Nie, mój tęczowy jest lepszy.
Nie, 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 nie.
Mój.
Nie. O.
O. U. Mój jest lepszy.
Nie, moja lepsza. O, polub i zasubskrybuj.
O. Polub i zasubskrybuj.
Mm.
O. <laughs> Ojej, ojej, oj. O, u, oj, oj, u, a, a, a.
Wyzwanie burgerów! Papa!
Jadalny pyszny sos.
Mm, papa!
Papa. Jadalny pyszny sosik. Papa.